Cactus fifteen forty-nine, runway four, clear for takeoff.
Sully. Sully. Sully, we're too low. Sully. Sully! Sully! Sully, where are you?
Witajcie w najnowszym odcinku wideobloga w koloratce. Mam na imię Grzegorz, jestem księdzem. Ostatnio miałem okazję być na filmie Clint'a Eastwooda z Tomem Hanksem w roli głównej, film Sully. Opowiada on historię lądowania na rzece Hudson z dwa tysiące dziewiątego roku. Główny bohater uratował sto pięćdziesiąt pięć osób przed katastrofą.
This is the captain. Brace for impact.
What? Oh my God.
Brace, brace, brace! Heads down, stay down!
There were a hundred fifty-five people on that plane.
Idąc na ten film, spodziewałem się jakichś niesamowitych emocji, napięcia, natomiast to, co otrzymałem, generalnie nie odpowiadało <laughs> moim oczekiwaniom, ponieważ przez większość tego filmu po prostu się nudziłem. Miałem taką myśl, żeby w połowie wyjść z sali kinowej, ale pomyślałem, szkoda pieniędzy i zostanę. I nie żałuję, że zostałem do końca. Może akcja jakoś nie rozkręciła się nie wiadomo jak, jak dynamicznie, natomiast ten film dał mi trochę do myślenia. Chodziłem kilka dni, zastanawiając się, co w ogóle wam powiedzieć na temat tego filmu. W ogóle myślałem, może jednak nie robić, nie robić tego odcinka, ale tak sobie pomyślałem później, że rzeczywiście coś w tym jest, w takim codziennym bohaterstwie, ponieważ główny bohater przez kilkadziesiąt lat latał samolotem. Wylatał kilkaset, kilka tysięcy być może godzin i nikt tego nie zauważył. Właściwie o jego karierze zadecydowało, miało zadecydować te dwieście osiem sekund.
Over forty years in the air, but in the end, I'm gonna be judged on two hundred eight seconds. I need a count, passengers and crew. Is anyone still here?
Wcale nie czuł się bohaterem, wcale nie czuł się, że zrobił coś niezwykłego, natomiast miał duże wątpliwości. Stanął przed komisją, która miała zweryfikować, czy nie mógł rzeczywiście zawrócić na, na inny pas startowy, na inne lotnisko. I wszystkie symulatory niby potwierdzały, że popełnił błąd. Jak to się skończyło, nie opowiem, bo nie chcę wam też zepsuć seansu. Pozostał wierny swoim przekonaniom, pozostał wierny temu, yy, Jaką decyzję, jaką decyzję podjął. Ten element tej historii pokazuje mi, jak ważne jest takie codzienne bohaterstwo. Nie jakieś wyjątkowe, nie jakieś takie jednorazowe, ale jak bardzo ważne jest bycie wiernym swoim powołaniu, swoim obowiązkom, tego, do czego się zobowiązaliśmy jako ksiądz, jako mąż, jako żona, jako student, to w jakim miejscu aktualnie żyjemy, aby pozostać wiernym, aby pozostać jakoś głęboko zakorzenionym, głęboko zakorzenionym w swojej rzeczywistości, że to jest takie codzienne bohaterstwo, jest dostępne dla każdego z nas. Że w takim codziennym bohaterstwie oczywiście nie przeżywamy go sami. W tym filmie jest to pięknie ukazane, że główny bohater także cierpi, także doświadcza wątpliwości, także miewa koszmary i otrzymuje wsparcie od swojej żony, od bliskiego przyjaciela, z którym, z którym kierował tym samolotem, że nie jest w tym wszystkim osamotniony, nie jest jakimś supermanem, jakimś herosem, jest człowiekiem także ze swoimi słabościami, z wątpliwościami, ale to nie przeszkadza mu, aby rzeczywiście stanąć na, na wysokości zadania wtedy, gdy sytuacja od niego tego wymaga. I prawdę mówiąc, to wiele rzeczy z tego filmu odkrywam, mówiąc do Was i kręcąc tego wideobloga, których wcześniej nie odkrywałem. I to jeszcze jedna taka dodatkowa wartość, dodatkowe, dodatkowe dobro z tego, że z Wami tutaj na tym kanale się spotykam. To chyba tyle. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia co do filmu, to zapraszam do komentowania. A także jeżeli uznajecie za wartościowe te treści, które są w tym wideoblogu, to proszę o subskrypcję. Jeżeli się nie spotkałem przed świętami, to życzę błogosławionych i radosnych świąt. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.